Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy o polityce okupacyjnej III Rzeszy. Czego się dowiemy na tej lekcji? Poznamy politykę okupacyjną Niemiec, poznamy politykę niemiecką wobec Żydów, dowiemy się, na czym polegał Holokaust oraz poznamy różne postawy społeczeństw europejskich wobec Holokaustu. Jak wyglądała polityka okupacyjna III Rzeszy? Celem Hitlera było stworzenie wielkiej tysiącletniej Rzeszy, zamieszkanej przez 120 milionów Niemców, germańską rasę panów, tzw. Aryjczyków. Zgodnie z planem Hitlera Europę Środkową-Wschodnią zamierzano przekształcić w tzw. przestrzeń życiową, z języka niemieckiego Lebensraum, dla niemieckich nadludzi. Planowano przesunięcie granic Rzeszy daleko na wschód i objęcie tych terenów niemiecką kolonizacją. Zamieszkujących ten region Słowian, Żydów oraz Romów uznano za podludzi. Mieli oni zostać wyniszczeni lub zmuszeni do niewolniczej pracy na rzecz Niemców. Planowano także zgładzić Niemców, którzy nie pasowali do nazistowskiej wizji idealnego społeczeństwa. Między innymi chodzi tutaj o osoby niepełnosprawne, osoby bezdomne oraz świadków Jehowy. Polityka okupacyjna III Rzeszy podzielona była tak naprawdę na dwa kierunki. Europę Zachodnią i Europę Wschodnią. I na każdej z tej części Europy wyglądała zupełnie inaczej. Społeczeństwa Europy Zachodniej zostały, podobnie jak Niemcy, uznane za spadkobierców Germanów. Nie doświadczyły one okrucieństw hitlerowskiej okupacji, a niemieccy żołnierze zachowywali się wobec nich w większości poprawnie. Brak represji sprawił, że kolaboracja nie była w tej części Europy powszechnie potępiana. Niemal w każdym z tamtejszych okupowanych krajów działały organizacje podzielające poglądy nazistów. Często tworzyły one współpracujące z okupantem marionetkowe rządy. Zupełnie inaczej niemiecka polityka wyglądała na ziemiach wschodnich, a więc na ziemiach, których mieszkańcy zostali uznani za podludzi. Władza niemiecka na tych terenach opierała się na terrorze, jakikolwiek opór karano śmiercią. Ludność masowo aresztowano i przesiedlano, zmuszano do niewolniczej pracy, zarówno w niemieckich obozach koncentracyjnych, fabrykach, jak i gospodarstwach rolnych. W ramach walki z partyzantami pacyfikowano wsie, czyli tłumiono wszelki opór z wykorzystaniem sił zbrojnych. Stosowano też bardzo często zasadę odpowiedzialności zbiorowej. W 1942 roku powstał tak zwany Generalny Plan Wschód, opracowany na polecenie szefa SS Heinricha Himmlera, który zakładał wymordowanie wszystkich Żydów i większości Słowian w Europie Wschodniej. Pozostali Przy życiu mieli zostać darmową siłą roboczą dla ludności niemieckiej, którą zamierzano tam osiedlić. Niemniej jednak we wszystkich krajach okupowanych przez Niemców powstawał ruch oporu, czyli zorganizowane grupy prowadzące walkę z najeźdźcami. Czasami ograniczali się oni do działań wywiadowczych czy też propagandowych, jak na przykład roznoszenie ulotek czy wieszanie plakatów. Niemniej jednak w wielu krajach ruch oporu osiągał znaczne rozmiary. Powstawały oddziały partyzanckie, które atakowały linie kolejowe czy garnizony niemieckie. Wszelkie przejawy takiej działalności Niemcy oczywiście pacyfikowali ze szczególnym okrucieństwem. Zdarzały się nawet sytuacje, w których karano osoby współpracujące z Niemcami, a więc to działało także w dwie strony. Czasami także organizowano jakieś większe akcje zbliżone, można powiedzieć, do powstań. Potężna konspiracja niepodległościowa powstała na ziemiach polskich w lecie 1944 roku. W szeregach Armii Krajowej znajdowało się już około 400 tysięcy konspiratorów. Równie liczne oddziały można znaleźć na terenie Bałkanów. W Jugosławii oprócz silnej partyzantki komunistycznej, która była kierowana przez Josipa Broza Tite, istniały też konkurujące z nią oddziały tak zwanych czetników, które wierne były przebywającemu na emigracji królowi. Podobne skonfliktowania wewnętrzne można dostrzec wśród partyzantki w Grecji. We Francji z kolei powstał ruch oporu La Résistance, którego członkowie podporządkowali się Komitetowi Wolnej Francji z Charlesem de Gaulle działającemu w Londynie. Ten pewien podział na kolaborantów i ruch oporu wiąże się z mentalnością ludzi i takim odmiennym podejściem do nazizmu i ideologii nazistowskiej. Nawet wśród Niemców, i o tym należy pamiętać, znajdowały się osoby, które z poglądami Hitlera i nazistów się po prostu nie zgadzały. Na zdjęciach też widzimy dwie strony tej niemieckiej okupacji. Mamy Paryż, gdzie Niemcy w zupełnym spokoju funkcjonują razem z ludnością cywilną Paryża, oraz mamy członków polskiego ruchu oporu. Jak wyglądała polityka niemiecka wobec Żydów?
Zgodnie z ideologią nazistowską Żydzi zostali uznani za podludzi i jednych z czołowych wrogów niemieckiego państwa. Do pierwszych masowych przesiedleń Żydów doszło po zajęciu Polski przez Niemców. Ludności żydowskiej pod karą śmierci nakazywano noszenie na ubraniach gwiazdy Dawida. Na przełomie lat 1939 i 1940 Żydów przesiedlano do specjalnie zamkniętych stref zwanych gettami, gdzie byli głodzeni i mordowani. Getta znajdowały się w wielu polskich miastach. Takie strefy powstały także w okupowanym Związku Radzieckim, Jugosławii, na Węgrzech oraz w krajach nadbałtyckich. Po ataku III Rzeszy na Związek Radziecki w ślad za oddziałami Wehrmachtu ruszyły specjalne oddziały SS, które w ciągu pół roku wymordowały niemal milion Żydów. Ich członkowie zachęcali do udziału w mordach także ludność miejscową, wykorzystując m.in. jakieś narodowościowe spory i nieporozumienia. Do takich masakr doszło m.in. w Ponarach koło Wilna oraz w Babim Jarze koło Kijowa. Na południu w Odessie i Kiszyniowie ludność żydowską zabijali sprzymierzeńcy z hitlerowcami rumuńskimi. Pomimo olbrzymiej skali popełnianych zbrodni, Himmler doszedł do wniosku, że wszelkie działania wymierzone w Żydów są niewystarczające, dlatego też w styczniu 1942 roku w Wannsee, jednej z dzielnic Berlina, odbyła się konferencja, na której naziści przyjęli do realizacji plan tak zwanego ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, co w praktyce miało oznaczać wymordowanie całego narodu żydowskiego. Holokaust, z greckiego całopalenie bądź ofiara całopalna, to ludobójstwo około 6 miliona europejskich Żydów dokonane w czasie II wojny światowej przez III Rzeszę Niemiecką, wspierane w różnym stopniu przez uzależnione od niej państwa sojusznicze. Przeprowadzona podczas II wojny światowej zagłada europejskich Żydów, a właściwie proces ludobójstwa, rozpoczął się już w połowie 1941 roku, a więc jeszcze przed konferencją w Wannsee, a całą akcją kierował Adolf Eichmann.
W celu realizacji planu wymordowania Żydów Niemcy utworzyli sieć specjalnych obozów zagłady, w których masowo zabijano ludzi. Zostały one zlokalizowane na terenie okupowanej Polski, tutaj głównie ze względów praktycznych, ponieważ właśnie na ziemiach polskich istniało największe skupisko ludności żydowskiej. Naziści uważali, że steroryzowani Polacy będą bali się pomagać Żydom i jako pierwszy powstał obóz zagłady w Chełmnie nad Nerem, kolejne zlokalizowano w Bełżcu, Sobiborze, Treblince, a także w istniejących już zagładach, w istniejących już wcześniej obozach koncentracyjnych, takich jak Auschwitz, Birkenau oraz Majdanek, również zorganizowano obozy zagłady. Wszystkie obozy zagłady zostały zbudowane za pieniądze z budżetu III Rzeszy i były niemieckimi instytucjami państwowymi. Żydów przywożono tam pociągami z okupowanych krajów, przy czym większość była uśmiercana już po przybyciu w komorach gazowych, albo przy użyciu spalin lub później też za pomocą środka chemicznego o nazwie cyklon B. Mamy więc komory gazowe, jednakże sam środek, popularny cyklon B, służący nazistom do mordowania Żydów, nie był gazem. Cyklon B był proszkiem, który wsypywany z puszki do komory gazowej w kontakcie z powietrzem zaczął się ulatniać i w ten sposób dopiero powstawał gaz. W Auschwitz, gdzie obok istnienia obozu zagłady istniał obóz koncentracyjny, po przybyciu transportu dokonywano wstępnej selekcji. Osoby niezdolne do pracy, dzieci, osoby starsze i inwalidzi byli mordowani od razu, natomiast pozostałą część kierowano do pracy w wyniszczających warunkach, a dopiero po kilku miesiącach uśmiercano. Komory gazowe były maskowane jako łaźnie, a ciała pomordowanych palono na stosach lub w specjalnych krematoriach. Niemcy opracowali w ten sposób przerażający i zarazem pomysłowy sposób mordowania ludzi i likwidacji ich ciał. W obozach zagłady masowo ginęli także Polacy, Rosjanie, Ukraińcy oraz Białorusini, a więc tutaj też doskonale widać ten podział w polityce na tą Europę Zachodnią i Wschodnią. Można też wspomnieć, że niemieckie obozy koncentracyjne albo sama koncepcja obozów koncentracyjnych niekoniecznie została zapoczątkowana przez Niemców. Władze brytyjskie w czasie II wojny burskiej w 1899 do 1902 roku zorganizowały tak zwane concentration camps, a więc obozy koncentracyjne dla kobiet i dzieci Burów walczących przeciwko Anglikom, i w tychże obozach zmarło z głodu i chorób około 27 tysięcy więźniów, co stanowiło 1/4 całości więźniów.
Podobnie też przed I wojną światową w latach 1904-1907 Niemcy stworzyli pierwsze obozy koncentracyjne w swojej kolonii niemieckiej Afryce Południowo-Zachodniej, gdzie ciężka praca fizyczna, niedostatek żywności i zabójstwa spowodowały zgon około 80 tysięcy członków plemienia Herów i Namakwa. A więc te obozy koncentracyjne niemieckie nie sięgają II wojny, lecz jeszcze nawet przed pierwszą. Niektórzy historycy też zaliczają do kategorii obozów koncentracyjnych miejsce odosobnienia w Berezie Kartuskiej, a więc więzienie zorganizowane przez władze II Rzeczpospolitej w latach 1934-1939, które było przeznaczone do izolowania oraz udręczania przeciwników politycznych polskich władz. Nazistowskie obozy koncentracyjne zaczęły powstawać w Niemczech już w 1933 roku, tuż po dojściu do władzy Adolfa Hitlera. Zakładano je w miejscach dobrze skomunikowanych, w pobliżu zakładów przemysłowych lub kopalń, gdzie planowano wykorzystywać niewolniczą pracę więźniów. Ludzi osadzano w obozach bez wyroków sądu na czas nieokreślony. Szacuje się, że jeszcze przed wojną znalazło się w nich około 170 tysięcy więźniów. Po wybuchu wojny Niemcy utworzyli nowe obozy koncentracyjne, tak że ich liczba sięgnęła 12 tysięcy. Trafiali tam przedstawiciele inteligencji, kleru, osoby podejrzewane o związki z podziemiem, przypadkowe ofiary łapanek ulicznych oraz jeńcy wojenni. Na więźniach Niemcy prowadzili pseudomedyczne badania. Szacuje się, że podczas II wojny światowej w niemieckich obozach koncentracyjnych przebywało 18 milionów osób, z czego aż 11 milionów poniosło śmierć. Jeżeli chodzi o postawy społeczeństw Europy wobec Holokaustu, one były różne. W państwach, które w jakikolwiek sposób były uzależnione od Niemiec, bądź z nimi współpracowały, Żydów wydawano, a więc państwa te uczestniczyły w tym procesie eksterminacji. Dla przykładu w państwie Vichy oraz w Norwegii lokalna administracja i organizacje faszystowskie przekazały swoich obywateli żydowskiego pochodzenia Niemcom oraz pomagały w ich transporcie do obozów zagłady. W realizacji planów zagłady Żydów uczestniczyły także faszystowskie władze Słowacji oraz Rumunii. Z kolei w Chorwacji lokalni faszyści sami mordowali Żydów. Zupełnie inaczej zachowały się władze sojuszniczych wobec Niemiec Węgier czy też Bułgarii, które nie chciały wydać Niemcom swoich obywateli pochodzenia żydowskiego po dobroci. Z Węgier dopiero w 1944 roku, po zajęciu kraju przez wojska niemieckie, zaczęto wywozić Żydów do obozów zagłady. Będący pod okupacją niemiecką Duńczycy uniemożliwili wywiezienie swoich obywateli pochodzenia żydowskiego i ułatwili im ucieczkę do neutralnej Szwecji. Także Holendrzy aktywnie sprzeciwiali się prześladowaniom Żydów, organizując nawet strajk w ich obronie.
Na ziemiach polskich ratowanie ludności żydowskiej karano śmiercią. Mimo to skala pomocy była znacząca. W strukturach polskiego podziemia powstała Rada Pomocy Żydom, Żegota. Dzięki niej oraz wielu osobom takim jak Irena Sendlerowa oraz części polskich duchownych uratowano około 100 tysięcy Żydów. Na Węgrzech około 100 tysięcy Żydów zawdzięczało ocalenie szwedzkiemu dyplomacie Raulowi Wallenbergowi, który wystawiał im ochronne paszporty. W tym kraju obywateli polskich żydowskiego pochodzenia ratował także przedstawiciel polskiego rządu na uchodźstwie Henryk Sławik. Na Litwie konsul japoński Chiune Sugihara wystawił Żydom tysiące wiz umożliwiających wyjazd do innych państw. Zdarzało się, że Żydom pomagali także Niemcy, tacy jak przedsiębiorca Oskar Schindler, który w swojej fabryce pod Krakowem ocalił od zagłady około 1000 Żydów. Ponadto zbiegów ukrywano w kościołach, klasztorach, wystawiano również fałszywe świadectwa chrztu. Występowały jednak także przypadki współpracy z okupantem. Zdarzało się to również na ziemiach polskich, gdzie niektórzy Polacy bądź z własnych przekonań, bądź powodowani często chęcią zemsty, podejmowali współpracę z Niemcami, czy też nawet brali udział w mordowaniu Żydów. Dziękuję za uwagę.